Dzień dobry, moje drogie baranki, Słońce, Ascendent oraz Księżyc. Zapraszam Was na czytanie z okazji wiosny dwa tysiące dwudziestego piątego dla Waszego znaku zodiaku. Bardzo wyjątkowa wiosna dla wszystkich z Was kolektywnie, ponieważ po prawie stu sześćdziesięciu latach Neptun wchodzi w Wasz znak trzydziestego marca i zostanie do dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące trzydziestego dziewiątego roku. Czas ogromnych zmian dla wielu z Was. Zapraszam Was, kochane baranki, na czytania prywatne. Spotykamy się w przestrzeni online, łączymy się na pół godziny, na sześćdziesiąt minut. Możecie zamówić również swoje czytania nagrane na filmie. Macie do nich dostęp nieograniczony czasowo. Jest to film, na którym widzicie rozkład z kart, który możecie stopować, który możecie odtwarzać, więc uważam, że jest to kapitalny czas do pracy, jeżeli chcecie zmienić swoje życie, jeżeli chcecie, żeby w waszym życiu coś poszło do przodu. I wielu baranków właśnie pod, powinno się wiosną oczyścić, moi drodzy. Wielu z Was powinno zacząć wiosnę od oczyszczania. I pierwsza karta z kart duszy wyszła nam oczyszczanie. Do tego czytania wiosennego używam kart duszy, kart anielskich oraz kart wyroczni. Tak więc oczyszczanie, oczyszczanie swojego organizmu, zdrowe odżywianie, oczyszczanie ze wszelkiego rodzaju nałogów. Pięknie pokazane. Macie szansę rozpocząć nowy etap swojego życia. Spojrzycie w głąb siebie. Neptun, władca mórz, władca wód, władca ryb. Archetypu ryb mówi nam tutaj, że spoglądamy głęboko w siebie. Bardzo wielu z Was może wiosnę zaczynać w takiej energii, że jesteście otwarci na to wszystko, co nowe, natomiast jesteście również rozbici. Tym bardziej podkreślam oczyszczanie ogromnie ważne. Oczyszczanie domu, oczyszczanie samochodu, wszelkiego rodzaju oczyszczanie, porządki. Energia kocha ład. Uzdrawianie. Kolejna piękna, wspaniała wiadomość dla Was, moje drogie baranki. Uzdrawiająca energia Merlin. Więc mogę Wam polecić osobę, która zajmuje się oczyszczaniem. Napiszcie w wiadomości prywatnej. Natomiast wielu z Was może samodzielnie podjąć decyzję. Uzdrawiam pewne relacje, uzdrawiam pewne związki i uzdrawiam pewne sytuacje. I to uzdrowienie może prowadzić do gestów pojednania, które wiosną dla baranów pokazane są W takim aspekcie może dla Was nie do końca komfortowym, ale bardzo pozytywnym. Uzdrowienie starego, starego żalu, pojednanie się z kimś, z kim baranki już dawno powinny były się pojednać, dla samego spokoju duszy, dla Waszego spokoju, moi kochani. Mogą to być gesty pojednania, jeżeli barany nie odzywają się ze swoimi rodzicami. To może być, kochani, przekaz dla jednych, natomiast muszę powiedzieć, mamy gesty pojednania w rodzinach, mamy gesty pojednania pomiędzy rodzicami, pomiędzy dziećmi, mamy gesty pojednania w linii rodzinnych, w, w rodzinnej linii. Więc tego Wam życzę, moi drodzy, pokoju, spokoju, żeby zagościł w Waszych sercach, żebyście uzdrowili swoje relacje. Natomiast uzdrawiająca energia mówi również o dobrym zdrowiu. Więc zobaczymy sobie jeszcze karty Tarota. Nie użyłam tutaj do, do tego czytania, do rozłożonego rozkładu, natomiast zobaczymy. Zobaczymy, czego to uzdrawianie może dotyczyć, moi kochani, lub to oczyszczanie. Przekręciła mi się karta. Przekręciła się karta dziewiątki wody, więc zdecydowanie to oczyszczanie będzie miało zbawienne wręcz skutki dla Was, dla Waszej aury, dla Waszej energii, dla Waszej rodziny, dla Waszych związków i Waszych relacji, drogie baranki. I słońce. Słońce mówi o tym, że wszystko, czego pragniecie, się ziścicie, jeżeli jest to od serca, jeżeli jest to z czystą energią, jeżeli jest to z duszy. Słońce, główna arkana, mówi o szczęśliwym czasie w naszym życiu. Ja widzę, że wielu z Was wiosną wybiera się w pewnego rodzaju podróż. Może to być podróż związana ze szkoleniami zawodowymi, bo już tutaj mi karty podpowiadają, karty Tarota. Mamy tutaj warsztat, mamy powrót do szkoły, mamy udział w jakimś warsztacie, który poszerza naszą wiedzę, który poszerza naszą kompetencję, więc wiosną pięknie pokazany rozwój osobisty, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe dla baranków. Przeczytam Wam przesłanie karty ósemki ziemi. Zdobywanie wiedzy w danym temacie lub jakimś zawodzie. Powrót do szkoły, udział w seminarium. Znalezienie mentora. Nie przez przypadek trafiliście tutaj do mnie, do przestrzeni Arbitrum. Napiszcie, skąd mnie słuchacie, kochani. Jestem ogromnie ciekawa, dokąd moje przekazy docierają. Mamy tutaj dbałość o szczegóły, więc węzeł północny od jedenastego stycznia jest w Pannie, węzeł południowy, przepraszam. A, czyli tutaj mamy szczegółowość, dokładne planowanie, ale ważniejsze od tej szczegółowości będzie to, żebyście wyruszyli do przodu. Czyli na przykład, jeżeli prowadzicie biznesy w internecie, mniej dbajcie o szczegóły, bardziej o to, żeby te treści były głębokie, żeby były merytoryczne, żeby były, moi kochani, takie porywające i żeby ich było więcej. Więc stop z perfekcją, idziemy w głąb, idziemy według serca, Niektórzy się pokazują w internecie, więc też piękne wiadomości. Kochani, ktoś, ktoś ma epicką podróż. Ta karta mówi o tym, że ruszacie wiosną w drogę. Niektórzy może do rodziców, niektórzy z rodziną, niektórzy z partnerem, a niektórzy sami. Kochani, zobacz, jak daleko dotarłeś. Nie spuszczaj wzroku z horyzontu, gdyż jesteś już prawie u celu. Więc, kochani, cieszcie się małymi kroczkami, celebrujcie każdy sukces i zobaczcie, jak już długo e, idziecie i jak już wiele osiągnęliście. Docencie się za małe rzeczy, bo każdy krok, który Was cieszy, jeżeli cieszy Was ta droga, a nie tylko efekt, do którego idziecie, do którego dążycie, którego pragniecie, Wasze życie poprawi się jakościowo. Będziecie mieli cieszenie się każdą małą rzeczą, każdym dniem, co będzie powodowało u Was uczucie wdzięczności. A wdzięczność ma niesamowicie wysoką wibrację i przyciąga same dobre, wspaniałe i piękne sytuacje. Z kart anielskich baranki mają pokazaną czakrę podstawy, więc tutaj wszelkiego rodzaju, jeżeli mówilibyśmy o zdrowiu, wszelkiego rodzaju sprawy związane z kręgosłupem, z postawą, z prostą postawą. Czy baranki chodzą wyprostowane, głowa do góry, pierś do przodu, pięknie proste plecy. Problemy z plecami mogą się pojawić, z korzonkami, z krzyżem. Natomiast anioły mówią, żebyście wybierali wyłącznie pozytywne myśli, kiedy opisujecie swój dom, karierę, finanse, dlatego że słowa przyciągają rezultaty. Słowa mają ogromną moc, moje kochane baranki, i Wy na pewno o tym wiosną się przekonacie. Słowo mówione ma inną wibrację, ponieważ wybrzmiewa. Więc jeżeli będziecie mówili, jesteśmy zmęczeni, ta sytuacja mnie wykończy, czy ja jestem urodzona pod pechowym numerem urodzony, ja mam pechową datę taką i taką, ja mam pechową, numer pechowy mojego domu. Nie, kochani, jeżeli tak uważacie, wykasujcie to, oczyśćcie i nawet tego nie wypowiadajcie. Karty anielskie mówią, oczyść się z lęku. Te złe słowa mogą być też powodowane tym, jak inni zwracają się do Was i mogą Was straszyć. Słuchaj, jak nie będziesz robił, robiła tego i tego, to zobaczysz, co będzie ze zdrowiem. Absolutnie nie. Nie przyjmujemy takich informacji. Z góry możecie powiedzieć, nie przyjmuję tego, co nie moje. Anioły mówią, poproś aniołów, archaniołów, Michała oraz Rafała. Archanioł Michał to boss wszystkich archaniołów. To patron wojska, policji. To jest taki archanioł, którego wzywamy, jeżeli naprawdę coś się dzieje takiego, gdzie potrzebujemy natychmiastowego odcięcia osoby, sytuacji czy relacji. Natomiast archanioł Rafał jest to archanioł od uzdrawiania. Patron lekarzy, aptekarzy, pielęgniarzy, pielgrzymów, podróżników. Więc archanioł Rafał mówi o tym, dobre uzdrawianie, dobre zdrowie, to co wyszło Wam z kart duszy.
E, poproś tych archaniołów, aby zabrali energię wywołaną lękiem od Ciebie oraz Twojego otoczenia, tej sytuacji i od wszelkich osób z nią związanych. No właśnie, negatywne wibracje z zewnątrz. Polecam Wam, moje drogie baranki, włączać sobie w celu oczyszczenia częstotliwość czterysta trzydzieści dwa herce. Jest to muzyka lecząca, jest to muzyka uzdrawiająca dźwiękiem. Poczytajcie na temat muzykoterapii, ponieważ ten aspekt czuję, że będzie bardzo ważny dla wielu baranów. Dlaczego o tym mówię? Mamy pieśń serca, więc muzyka, piękna muzyka dla Was pokazana. Możecie być zaproszeni na jakieś uroczystości, gdzie jest muzyka. I tutaj wyciągniemy sobie karty Tarota, natomiast ja przedstawię Wam przesłanie kolibrów. Twoje serce otwiera się, gdy śpiewasz o słodyczy bezwarunkowej miłości. Baranki mogą przyciągnąć miłość muzyką. Na miłość, kochani, pięćset trzydzieści dwa herce. Jest to przepiękna e, muzyka uzdrawiająca czakrę serca. pięćset trzydzieści dwa herce. Cudnie. Zobaczymy, co Tarot Anielski mówi dla baranków na temat tej wiosny. Co tutaj będzie dla Was ważne? Na pewno już pokazała się podróż. Nie, niektóre baranki podróżują służbowo, podróżują między domami, podróżują między miastami, niektóre podróżują między krajami. Mamy tutaj ósemkę buław, ósemkę ognia, więc e, bardzo intensywne osiem miesięcy działania, podróży, wyjazdów, ale też macie taką zdolność do wielozadaniowości. A działacie na kilku frontach. Może pracujecie etatowo, prowadzicie własny biznes albo prowadzicie kilka projektów. A pięknie pokazane. Macie nieoczekiwane wydarzenia, które wymagają podjęcia natychmiastowej decyzji, czasami wzięcia walizki, spakowania się i ruszenia do klienta, pacjenta, kontrahenta. No i właśnie, rycerz powietrza. Rycerz powietrza mówi, że te wydarzenia dzieją się tak szybko, że mm, musicie kierować się tutaj intelektem, ani sercem, ani sentymentem. Przeczytam Wam przesłanie karty. Wydarzenia, które dzieją się bardzo szybko. Odpowiadając na wyzwania, kieruj się intelektem, a nie emocjami. Nagłe, nieoczekiwane zmiany, staranne rozważenie wszelkich opcji, moi kochani. Wszelkich opcji. Barankom polecam podróż, ale na łono natury. Macie pokazanego zielonego człowieka. Tutaj mogą być też osoby, które używają takich substancji do palenia i na to bym uważała, czyli są to wszelkiego rodzaju używki. Absolutnie nie. Wy musicie wrócić do naturalnych metod leczenia. Wy musicie wrócić na łono natury. Wy musicie oczyścić swój organizm, bo jeżeli mamy kartę oczyszczania i mamy kartę zielonego człowieka, oczyszczamy swój organizm. Pięknie. Ale też ludzie, którzy są związani z holistycznymi metodami leczenia, ziołolecznictwem, takimi tutaj terapiami też manualnymi.
Mamy relacje z ojcem, synem, mężem. Ja często mówię również kochankiem. W tej karcie mamy Ozyrysa. Tutaj, jeżeli jesteście mężczyznami, macie świetnie pokazaną taką energię działania z wieloma mężczyznami. Macie podjęte współpracę z mężczyznami. Macie tutaj pracę być może ze swoim ojcem, ze swoim bratem, więc wszelkiego synem, więc macie wszelkiego rodzaju współpracę rodzinne. Macie również pięknie pokazaną, no właśnie tą kartę rodziców. Więc odwiedzacie rodziców. Natomiast anioły mówią, że boska prawda mówi, że twoi rodzice kochają cię wiecznie. Więc jeżeli macie, kochane baranki, któregoś z rodzica po drugiej stronie, poczujecie miłość tej, tą, podczas tej wiosny właśnie od tego rodzica. Może wam się przyśnić. Możecie go po prostu poczuć. Aniołowie pomagają ci uleczyć wszelki ból związany z matką i ojcem, zwłaszcza dla baranków z ojcem. No cóż, moi kochani, macie tutaj piękną kartę naturalnych instynktów, czyli baranki wiedzą, w którą stronę mają biec, iść, a może lecieć. Baran to instynkt. Baran mówi: działam, ja jestem, ja jestem tu i teraz, ja wskakuję w jakieś projekty. Jeżeli nie będą dla mnie, ja szybko wyskoczę. Więc zobaczymy sobie również karty astrowyroczni. Natomiast, drogie baranki, przygotujcie sobie pytanie. Niech dotyczy wiosny dwa tysiące dwudziestego piątego i za chwilkę zobaczymy sobie przesłanie z kart anielskiej odpowiedzi. Odpowiedź jeden, dwa lub trzy. Zadajcie pytanie. Jeżeli będziecie potrzebowali, zastopujcie nagranie i wróćcie z gotowym pytaniem. Natomiast teraz zobaczymy, jakie domy astrologiczne, jakie tra- tranzyty będą dla Was ważne. Mamy tutaj retrogradację. Retrogradacja oznacza ruch wsteczny, więc czasami musimy cofnąć się wstecz do swojej przeszłości, do rozmów o przeszłości, żeby wszystkie tematy pozałatwiać, żeby się pogodzić, żeby się odciąć dla innych, bo tu były i gesty pojednania, i były tu odcinania, więc tak naprawdę, a teraz zobaczyłam, że te karty dla Was wyciągnęłam, kochani. Widzicie? Możemy być w tej Neptuniej energii, ja rybeczka, więc jest to mój opiekun. Bardzo tacy możecie się czuć zagubieni, możecie często zapominać. Mamy tutaj upadek i dyskomfort. Drogie baranki, bez nocy nie ma dnia, bez upadków nie ma sukcesów. Więc ja uważam, że nawet jeżeli um, zaliczyliście upadek, na przykład zawalenie firmy, zawalenie związku, a czy taki upadek swój, moralny, uwierzcie mi, że jest to czas zostawienia przeszłości za sobą. Jeżeli macie też jakieś traumy dotyczące związku, bo mamy też tutaj dom siódmy, związek i przeszłość. Dla jednych baranków mówi, wracają związki z przeszłości. Dla innych baranków mówi, my wracamy do przyszłości, Uzdrawiamy relacje, sytuacje i się odcinamy. Ja widzę, że wielu z Was będzie bardzo głęboko wchodziło w siebie. Możecie mieć takie znaki jak na przykład skorpiony, czy tworzycie ze skorpionami związki, relacje, przyjaźnie. Skorpion mówi o badaniu, skorpion mówi o tajemnicach. Więc ja też widzę, że niektóre tajemnice wychodzą. To może spowodować upadek pewnych relacji, nawet i pracy. Natomiast, kochani, macie odrodzenie. Pluton mówi o tym, że to jest władca podziemi. To jest władca, Pluton zarządza Skorpionem, więc to są tajemnice głęboko w Was. Jeżeli wyjdą, one Wam otworzą oczy, komuś też. Ale jeżeli coś jest dla Was, to do Was wróci. I tutaj zobaczę karty anielskie. Przed naszym pytaniem jeszcze, kochani, teraźniejszość. Czekanie ma swój koniec. Na co Wy, moje drogie baranki, czekacie? Na co Wy czekacie lub na kogo czekacie? Zobaczymy, co w miłości, kochani, u Was. Myślę, że podczas tej wiosny ktoś powie tak z zodiakalnych baranów. Zdecydowanie, więc widzę jakieś zaręczyny. Widzę jakiś ślub. Może dla jednej, jednego, ale pięknie. W miłości wyleciały dwie. Kochani, czy Wy to widzicie? Kolejne tak. Więc potwierdzone. Tu jest piękne tak z kart mistrzów duchowych. Tu jest tak, jeżeli nie mówicie tak przed ołtarzem czy przed kimś, to na pewno macie wspaniałą intuicję, na pewno macie wspaniały ten swój instynkt, moi kochani. I cóż, moja ukochana karta, najgorsze przed Wami, a nowe, piękne doświadczenia są już na horyzoncie. Moi drodzy, czasami w tej karcie mówię, ktoś może wyjść z niczym, ze związku, z pracy. Prawda jest naga, prawda, ujrzy światło dzienne, ale wiecie co? To dobrze dla Was, to wszystko wyjdzie Wam na dobre. Jeszcze jedna karta wyleciała. Wybaczenie sobie. Kochane baranki, zobaczcie, tu jest energia żalu, wstydu a, i energia przeszłości. Za co Wy sobie nie możecie wybaczyć? Czego Wy sobie nie możecie darować? Karta ta mówi, abyście odrzucili stare poczucie winy i pamiętali, że to, co ja powiedziałam na początku, bez ciemności nie ma światła. Bez dnia nie ma nocy, bez zimy nie ma lata. Zrozummy prawo polaryzacji. Każdy ma swoją ciemną stronę i mleko się rozlało. Oczyśćcie się tą wiosną, zwłaszcza dla Was, zobaczcie, nawiązując do początku naszego czytania. Oczyśćcie się z żalu, oczyśćcie się ze złości, oczyśćcie się ze strachu, oczyśćcie się z lęku, moje drogie baranki. Zobaczymy anielską odpowiedź dla Was, kochani. Oj!
Przebaczenie. Ktoś nie może, mamy tutaj nie z wykrzyknikiem, no absolutnie nie możecie komuś lub czemuś przebaczyć. Komuś lub sobie przebaczyć. Zobaczymy Wasze odpowiedzi. Zastopujcie, jeśli nie macie jeszcze pytania i wróćcie z gotowym pytaniem. Trzy odpowiedzi dla moich drogich baranków. Odpowiedź numer jeden. Odpowiedź numer dwa. I odpowiedź numer trzy. Zobaczymy, kochani, co dla Was. Jeżeli wybraliście kartę numer jeden, Wasza odpowiedź to polepszenie. Wspaniale. Bardzo miło mi przekazywać Wam tą wiadomość. Jeżeli dwójkę, w ciągu kilku tygodni. Napiszcie, którą kartę wybraliście i które przesłanie przyjmujecie. A jeżeli trójkę, odpowiedź nie. Na dodatek z wykrzyknikiem. Zobaczymy kryształ z przesłaniem anielskim dla Was na wiosnę, kolektywnie, kochani. Zapraszam Was do porad kryształowych, do doboru litoterapii, muzykoterapii. Litoterapia to leczenie kryształami, więc na każdym czytaniu dostajecie swój kryształ, dostajecie również częstotliwość solfeżową dobraną dla Was, leczniczą, a dla Was, kochani, kwarc dymny. Ochrona i oczyszczanie z tego, co negatywne. Uwolnij negatywność z siebie i swojego otoczenia. Tak nazwę ten odcinek. Oczyszczanie, uwalnianie, uzdrawianie. Ściskam Was bardzo gorąco, drogie baranki. Zobaczcie piękny kryształ i piękny przekaz z kart kryształowych przesłań anielskich. Życzę Wam cudowności tą wiosną, tej wiosny, podczas tej wiosny, dużo miłości, dużo spokoju i wszystkiego tego, co Was uwolni, oczyści i uzdrowi.